Czołem, witam w Starym Wspaniałym Świecie i dzisiaj porozmawiamy o wielkim nożu. Condor Hudson Bay. To jest całkiem spory kawał żelaza. Ma pięć milimetrów grubości, ponad dwadzieścia jeden centymetrów długości samego ostrza. Całość ma trzydzieści trzy i pół centymetra i waży nie wiadomo ile, bo każdy sprzedawca w internecie podaje inną wagę. Jedni podają pięćset gramów, inni podają sześćset pięćdziesiąt gramów. Dużo, zaraz zobaczymy, ile to waży. Nie mogę znaleźć wagi, ee, nie wiem ile to waży, no ale coś około pół kilograma. I rodzi się pytanie, czy taki wielki nóż ma sens? Czy to jest tylko leczenie kompleksów? E, powiedziałbym, że Rambo, ale nóż typu Hudson Bay, no to nóż używany w osiemnastym wieku, w dziewiętnastym wieku i takie noże naprawdę były używane gdzieś w górach skalistych, przy handlu futerkami. Niektórzy mieli takie wielkie tasaki. Nie wiadomo do czego, do ścinania drzew, do ćwiartowania tuszy, do mordowania Indian. Zdania są podzielone. Jedni u-, lubią duże noże, mówią, że są praktyczne, inni uważają, że to jest jakiś bezsens. Yy, ja tak po-, jestem pomiędzy, no. Nie używam dużych noży, zamiast dużego noża wolę małą siekierkę, ale też nie uważam, że to jest jakiś straszny bezsens, no po prostu niektórzy tak wolą i niech sobie tak używają. Hejterem dużych noży był Nesmuk. Jeśli zaś idzie o nóż, a właściwie noże, to są one narzędziami najpierwszej potrzeby i winny być najlepszego sortu, zarówno co do kształtu, jak i hartowania. Dostępne w sprzedaży noże typu Bowie i myśliwskie są grube i nieporęczne, z czymś w rodzaju grzbietu pośrodku głowni, wyglądają jak narzędzie zbrodni i są mało użyteczne. Mogą raczej zdobić powiazki sensacyjne albo pas Billy'ego the Kida, niźli stanowić część ekwipunku myśliwego. Nesmukowi bardziej chyba chodziło o noże typu Bowie, ale sądzę, że jeżeli nie lubi noży dużych, grubych i nieporęcznych, które wyglądają jak narzędzie zbrodni, <laughs> to nóż Condor Hudson Bay też pewnie nie przypadłby mu do gustu. No ale my nie musimy podzielać gustu Nesmuka, albo możemy nawet podzielać, ale być po prostu ciekawi, jak to jest pracować takim nożem. Czy to w ogóle jest aż tak bardzo bez sensu, czy tylko trochę bez sensu, czy w ogóle jak najbardziej z sensem. Co uważacie? Macie doświadczenia z dużymi nożami? Jeździcie do lasu z nożem Rambo, czy z jakimś takim Hudson Bayem? Jak się wam z nim pracuje? My tymczasem udamy się z Remigiuszem w zimowy las przetestować bydlaka.
No dwa razy.
No prawie.
Ciach, ciach.
O kurde. O. Teraz poprzek. O panie. O. No way.
Co to jest dąb?
Wygląda na buk.
Buk.
Ale za zielony trochę. Kurde. Albo czeremcha. Powąchasz?
No.
Wygląda na czeremchę, pewnie dlatego ją wycięli.
Amerykańska, inwazyjna.
Tak, inwazyjna. Pewnie dlatego tu jest tak trochę jej powycinane. I całkiem spory krzak.
Krzak.
O. Ale w poprzek włókien to masakra. Ładnie rozłupuje, jest szeroki. Od razu odchodzi.
Nie. Schodzi po sęku. Poszło. Przy tej grubości ostrza to ono po prostu rozłamuje już. Możesz zobaczyć, że ostrze jest, wcale tego nie dotyka. Tylko o. O. I mamy ładny czubeczek. Niedużą siłą.
Ach, ale czeremcha to twarda jest, zamarznięta normalnie. O pani. Nie ma bata.
No jak nie ma bata, jest nóż.
Daj mi more. No precyzyjnie to to nie będzie. No trzeba się nauczyć nim robić, bo bardzo mocno zeskakuje nóż. Bo ma bardzo duży kąt ostrzenia. W porównaniu do małych noży, na przykład ze szlifem skandynawskim. Tak, w tą stronę wchodzi ładnie. Ale jak chcemy zrobić coś bardziej precyzyjnego, na przykład po mniejszym kącie, to już ostrze podchodzi do góry. I od razu nam odsuwa, odsuwa ostrze od miejsca, w którym chcemy. O, jak robimy w pionie, to ładnie. Jak chcemy, to już ostrze się podnosi i się ześlizguje po materiale.
Ześlizguje się, tak?
Bo tu jest bardzo mało, bardzo duży kąt ostrzenia i tu jest od razu płaski blank. A tu jest duży kąt. Do rąbania lub odpływania rewelacyjnie. Ale żeby coś z nim zrobić precyzyjnie, to będzie bardzo trudno.
No i powiedz mi, co my tam dzisiaj mamy? Co to w ogóle jest za żelastwo?
No mamy dzisiaj taki potężny kawał metalu. CONDOR Hudson Bay. Sporej wielkości płaskownik, ładnie odcięty. Na tradycyjny nóż, jak dobrze pamiętam, amerykański. Przynajmniej tam używany najczęściej.
Ty, wygląda jak tasak rzeźnicki trochę, nie?
No wygląda jak tak, taki mocno zużyty tasak. Ostatnio co? Nes, Nesmuka używaliśmy, nie?
No.
No, porównywałeś?
Nie.
Nie. No to porównajmy, jak to wygląda.
Nesmuk był mały i poręczny, nie?
Nesmuk był duży. <laughs> Nesmuk to jest półtora noża.
O, no to w porównaniu do tego moglibyśmy jeszcze małą morkę dać tej wielkości.
No bo mora, mora jest taka dziesięć centymetrów, Nesmuk ma piętnaście centymetrów ostrza, więc jest półtora noża, a to...
No. O. Jakie ma jakie maleństwo przy nim.
A to jest ciekawostka, bo jak pierwszy raz zamawialiśmy y, Nesmuka u Garbatego, to on chciał dać grubszy metal, grubszy blank, ale żeśmy się uparli na trzy milimetry, żeby to był właśnie taki nóż dobry do cięcia. A ten...
No widać różnicę w grubości.
No to wam powiem, sprawdzę ile on ma milimetrów i wam powiem ile ma. Ale to powiedz kilka słów o tym, że nie o Nesmuku, tylko o tym Hudson Bayu. Jak ci się z nim pracowało dzisiaj?
Wiesz co? Trafiliśmy na jakąś czeremkę strasznie zamarzniętą i twardą. E, ale to może dobrze. E, tnie ładnie, ale no rękojeść taka typowo nie do pracy dla mnie. Dwa razy mi wypadł z ręki, wysunął się, bo tu nic mnie nie blokuje, jest takie wyjście polskie i przy rąbaniu ma tendencję nawet z rękawicy skórzanej, wilgotnej się wysunąć. I to całkiem przy mocnym chwycie. Szlif typowo pod rąbanie. Bardzo łatwo się nim rąbie. E, może nie tak jak maczetą, ale e, no, ma odpowiednią masę do tego, żeby ładnie odrąbywać. Ładnie się szczapki rąbie na mniejsze kawałki.
Rozłupuje, tak?
Tak, i, i się odrąbuje, i rozłupuje. E, przeciąć też jest bardzo łatwo. E, batonowanie idzie rewelacyjnie, e, ale do takich precyzyjniejszych prac to nie. <laughs> Ja jestem przyzwyczajony, żeby pracować w precyzyjnymi pracami tutaj w tym miejscu, a tu akurat jest bez, y, wykończony bez ostrego w ramach bezpieczeństwa i lepszego przyłożenia pewnie siły i czubkiem.
Dobra.
No a w tego ty, w typu nożach, w takich dużych nożach, ten czubek jest bardzo oddalony od, od ręki. Precyzja jest bardzo mała. Fajny nóż. Dałbym mu takie sześć na dziesięć.
pięć na siedem.
Zmieniłbym szlif. Jakbym miał go na stałe używać, to bym zmienił szlif, bo mi nie jest potrzebny nóż tak do rąbania stricte tutaj w polskich warunkach. Do takich dużych drzew to, drzew to mam piłkę, którymi sobie leciutko odcinam, a to już tylko do łupania szczapek na małe, mniejsze kawałeczki i tyle.
Fajniej by było, gdyby miał grubszą jej rękojeść, bo to jest taki tak zwany plaskacz. Chyba nawet węższy od Nesmuka rękojeść jest tego naszego pierwszego. I no widać, że ona jest tutaj, tu jest wysoka, ale tutaj jest strasznie płaska i się niewygodnie go trzyma. I przy rąbaniu ma tendencję do uciekania. Takie zakończenie. Jakby był otwór na linkę, czy tam line art, jak to niektórzy nazywają, to by był dużo bezpieczniejszy, bo ci nie, nie wyleci z ręki daleko. E, powiedziałbym, że trochę nieprzemyślany, ale e, pewnie
To tradycyjny, tradycyjna konstrukcja.
e, ale w Stanach.
<laughs> No.
<laughs> No, a u nas e, no mi nie podchodzi ten nóż tak na sto procent.
Ty, a powiedz, a jakbyś miał mieć zamiast tego e, taki malut, malutki, malutką siekierkę, taką półkilogramową, to byś wolał siekierkę czy to?
Zależy jeszcze, jaki inny nóż bym miał.
Nie no, inny nóż miałbyś, jaki, jaki miałbyś, jakąś ma, małą morę czy coś, ale to do rąbania czy siekierkę małą?
To siekierkę, moim zdaniem.
Tak?
Tak. Jeśli miałbym mieć jeden nóż, tak, jedno narzędzie, zamiast tam piły, siekiery i tak dalej, no to ten jest narzędziem bardziej wytrzymałym.
Aha. Jedno narzędzie w ogóle, tak?
Jeśli miałbym mówić o preferencjach, to mi nie podchodzi tak wyprofilowane ostrze, czyli jak trzymam je w pionie, to ostrze odchodzi od cięcia. Osobiście wolałbym i wygodniej mi się pracuje ostrzami, które od, e, od pionu odchodzą w kierunku cięcia, bo łatwiej mi się nimi pracuje, są bliżej przedmiotu i mam inną dźwignię. Tak mi się łatwiej pracuje niż ostrzem, które odchodzi na zewnątrz. Tu mam inaczej, tu musiałbym go tak przykładać do cięcia patyka, nie? O tak muszę go przykładać. To muszę złamać nadgarstek, żeby go w tą, żeby go, żeby nim tak pracować. O. A przy Nesmuku nie muszę tak mocno wyginać nadgarstka, bo już ostrze jest tak ułożone. To jest moja osobista preferencja, nie? Dlatego mi się wygodnie pracuje nożem bez jelca, bo bliziutko jestem w stanie nim tutaj wyprowadzić. A tu nie dość, że mam ostrze daleko od palca wskazującego, to jeszcze nie mam ostrza blisko i muszę wygiąć nadgarstek, żeby tą krawędź poprowadzić. Komuś się będzie tym dobrze pracowało do precyzyjnych prac. Mi nie. Nie mówię, że ten produkt czy ten nóż jest zły, ale no to nie jest produkt dla mnie. Robimy patyk na kiełbę z bizona. O panie.
No do takiego noża to bym musiał się przyzwyczaić. Ale o! Ale tu widać, jak blank odpycha ostrze. Tu e, jak się, jak się zaczyna ślizgać. Ale się umęczyłem. <laughs>
Przy głupim struganiu.
Nie, e, totalnie nie. Nie, praca nadgarstka jest zupełnie inna niż ta, do której jestem przyzwyczajony. Zupełnie inaczej. Nie to, żeby on był źle wyważony, bo mi wyważenie go pasuje, ale praca tu nadgarstka jest inna zupełnie. I po tym dzisiejszym rąbaniu, batonowaniu czuję różnicę w operowaniu nożem. Dobra. Czeremcha. <laughs>